Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Polskie zioła w kuchni, gdzie pasja do gotowania łączy się z filozofią slow food, promującą lokalne produkty i zrównoważone metody produkcji żywności. Witamy serdecznie zaproszonych gości. Proszę o zabranie głosu panią dyrektor dr Marię Baran.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie przedstawicieli instytucji okołorolniczych, świat nauki, dyrektorów szkół, pracodawców, Was, drodzy uczniowie, nauczycieli i uczniów sieci szkół rolniczych, przedstawicieli kół gospodyń wiejskich, media lokalne. Szanowni Państwo, dzisiejsze przedsięwzięcie ma wymiar wyjątkowy. Ostatnio coraz częściej o tym mówię. Wpisuje się w realizację priorytetowego zadania szkoły zmierzającego do zapewnienia optymalnych warunków edukacji szkoły, uczenia zgodnie z zasadą przyjdź, zobacz, doświadczaj. A przede wszystkim nasze działania potwierdzają, że szkoła otwiera się na potrzeby uczniów i środowiska lokalnego, regionalnego, ale też ogólnopolskiego. Swoim działaniem pokazujemy, że nowoczesna edukacja to priorytet. Zmierzamy w kierunku zmieniania przestrzeni edukacyjnej, w kierunku uczenia się przez doświadczenie, przeżywanie, zgodnie z metodą Design Thinking. Dzisiejsze przedsięwzięcie tak naprawdę rozpoczyna dwudniowy cykl. Wiąże się z działaniami i zadaniami, które służą rozwojowi szkoły i rozwojowi edukacji. Uda nam się w dzisiejszym dniu dokonać otwarcia Zielonego Laboratorium Food Power, zrealizowanego w ramach projektu Działamy i wspieramy. Dzięki temu powstanie Zielone Laboratorium, które będzie realizowało przedsięwzięcia firmy The Haze, towarzyszącej nam i czuwającej nad tym projektem, w której właściciele firmy kierują się mottem, że każdego dnia pracujemy nad zapewnieniem lepszego dostępu do bezpiecznej i zdrowej żywności dla rosnącej liczby ludności na świecie. Robimy to, dostarczając naszym klientom produkty i usługi niezbędne do prawidłowego i zdrowego funkcjonowania. Biorąc pod uwagę dwudniowe przedsięwzięcie, dzięki firmie The Haze i programowi Działamy i Wspieramy utworzymy nowoczesną pracownię edukacyjną i badawczą służącą promowaniu zdrowia, realizacji programu zrównoważonego żywienia, służącemu podniesieniu świadomości młodego pokolenia w zakresie zdrowej żywności i ochrony zdrowia i środowiska. Biorąc pod uwagę cel tego projektu, tego laboratorium, myślę, że tutaj najwięcej powie koordynator tego przedsięwzięcia, czyli pani Marta Skiba, w czasie konferencji, która rozpocznie się o godzinie 10. Szanowni Państwo, dzisiejszemu przedsięwzięciu towarzyszy konferencja, którą realizujemy we współpracy z przedstawicielami, pasjonatami zdrowego żywienia naszego środowiska lokalnego, ale też świata nauki, czyli profesorów, wykładowców, ale też studentów kół naukowych Uniwersytetu Rzeszowskiego, no i oczywiście firmy realizującej z nami to przedsięwzięcie. Ważne jest to, że w czasie tych zajęć, tego dwudniowego spotkania będzie nam towarzyszyć trzeci ogólnopolski konkurs gastronomiczny Slow Food 2024, w którym uczniowie z całej Polski, ci najlepsi, będą się mierzyć w zakresie przygotowywania potraw zgodnie z zasadami zdrowego żywienia. Na uwagę zasługuje też przedsięwzięcie, które realizujemy 23 maja. Przedsięwzięcie skierowane do uczniów szkół podstawowych, które pozwoli nam na działania związane z przygotowaniem domków dla pszczół, czyli hoteli dla ekoprzyjaciół. Stworzymy czy wysiejemy łąkę kwietną i będziemy realizować warsztaty związane z badaniem żywności, co otwiera nas na nowe trendy, nowe spojrzenie na żywienie i działania związane z funkcjonowaniem kuchni polskiej, naszej kuchni tradycyjnej.
Warto podkreślić, że to dwudniowe przedsięwzięcie nie mogłoby być zrealizowane, gdyby nie nauczyciele pasjonaci i firmy, przyjaciele, sponsorzy, którzy nam towarzyszą. Tak naprawdę corocznie spotykamy się w tej auli, by realizować kolejne przedsięwzięcia, często nie wynikające z planu pracy szkoły, tylko pomysłów naszych nauczycieli i za to bardzo dziękuję. Dziękuję pani Marcie Skibie, że podjęła się napisania projektu i koordynowania oraz realizacji tego działania. Szanowni Państwo, mówiąc o szkole, myślimy o szkole jako ośrodku edukacyjnym, placówce edukacyjnej, ale też placówce realizującej zadania środowiska lokalnego. No i na uwagę zasługuje to, że zmierzając w kierunku tworzenia nowoczesnej szkoły, realizujemy to przy wsparciu Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Planowaliśmy na dzień dzisiejszy otwarcie wyremontowanych dwóch obiektów na terenie szkoły, czyli hali warsztatowej, jak również warsztatów. W związku z tym, że pilne zadania spowodowały przesunięcie tego otwarcia na termin późniejszy, w dniu dzisiejszym otworzymy nasze zielone laboratorium. Natomiast myśląc o rozwoju szkoły, warto też pamiętać, że realizujemy kolejny projekt, a w roku szkolnym 2023-2024 podjęliśmy szereg działań, które służą rozwojowi szkoły, a przede wszystkim nowoczesnej edukacji. I tak tylko dla przypomnienia już na koniec, projekty, które realizowaliśmy i które realizujemy, to kluczowe kompetencje przepustką do rozwoju osobistego, grant Razem w klasie na zmianę przestrzeni edukacyjnej, czy właśnie ten związany z poprawieniem, z poprawą, program realizujący wszelkie działania związane ze zdrową żywnością, jak również projekt i program, który już w tej chwili, za chwilę będzie realizowany, to program Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego wspiera rozwój uczniów związany z płatnymi stażami. Ja jeszcze raz kieruję podziękowania dla firmy De Hees, dla koordynatora za to, że w dniu dzisiejszym możemy realizować nasze najważniejsze przedsięwzięcie, a więc otwarcie nowoczesnej pracowni służącej celom badawczym, służącym naszemu zdrowemu, dobremu żywieniu. I myślę, że będzie to pracownia, w której będą realizowane warsztaty Z naszymi nauczycielami, dla uczniów naszej szkoły, dla uczniów szkół podstawowych powiatu lubaczowskiego. Tak naprawdę każdy z Państwa będzie mógł przyjść i zobaczyć i doświadczyć. Zapraszam na konferencję, na otwarcie tej nowoczesnej, pięknej sali, na konkurs, rozstrzygnięcie konkursu ogólnopolskiego. Dziękuję za przybycie, dziękuję za uwagę.
Zapraszamy do obejrzenia pokazu obsługi synchronicznej w wykonaniu uczennic i uczniów klasy drugiej Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych.
Zapraszamy uczestników konkursu oraz jury na zmagania konkursowe, a pozostałych gości do otwarcia Zielonego Laboratorium Food Power. Po otwarciu przewidziana jest krótka przerwa kawowa. O godzinie 10 zapraszamy wszystkich gości z powrotem na aulę, gdzie rozpocznie się konferencja Polskie zioła w kuchni, prezentująca bogactwo i zastosowanie lokalnych ziół w tradycyjnej kuchni polskiej.
Zatem zapraszam Państwa do tej nowoczesnej sali laboratoryjnej. To jest takie nasze pierwsze laboratorium. Myślę, że będziemy kolejne laboratoria otwierać. Zapraszam na otwarcie. Oczywiście ja i pani wicedyrektor, pani kierownik będziemy Państwu towarzyszyć, tak żebyśmy mogli Państwu pokazać pracownię, tą nową pracownię, którą otwieramy, warsztaty nasze szkolne ewentualnie, jeżeli zechcecie Państwo zobaczyć. Zapraszam do pracowni obsługi konsumenta na kawę, na ciasto i po tym spotykamy się tutaj na konferencji poświęconej zdrowej żywności. Zapraszam Państwa.
Oficjalne otwarcie Zielonego Laboratorium Food Power, gdzie będziemy przeprowadzać różnego rodzaju doświadczenia, będziemy badać żywność, tak aby zwiększyć świadomość młodego pokolenia na temat zdrowego odżywiania i ochrony środowiska.
Otwieramy.
Otwieramy wspólnie, tak?
I badamy. I doświadczamy.
Tak jest.
Dobrze, przytrzymam. Okej. Mamy to. Zapraszam Państwa, zapraszamy. Proszę bardzo. Proszę.
Pani Marta nam powie, co do czego, tak? Ale teraz nam też proszę powiedzieć.
Ale tak ogólnie, tak, oczywiście. W pracowni mamy takie troszkę innowacyjne stoliki do fajnej pracy w grupie. Można pracować indywidualnie, a jednocześnie nie zsuwając stolików, uczniowie czują się bardziej komfortowo. Wiadomo, że też ta integracja społeczna jest bardzo istotna.
Zapraszam Państwa tutaj, tak, proszę przejść, proszę.
Mamy wiele zestawów badawczych, o nich opowiem właśnie za chwilę na konferencji. Mamy taką właśnie z tyłu szklarenkę, taki zestaw do uprawy roślin w sposób kontrolowany, gdzie jest regulowana temperatura, wilgotność, naświetlenie, także cały rok możemy tutaj uprawiać zioła, które będziemy wykorzystać na zajęciach
Teraz, bo sama jestem ciekawa.
Pani dyrektor, to wszystko na wykładzie, bo na wykładzie nie będę miała co powiedzieć.
Na wykładzie teraz widzimy.
Teraz obejrzymy, a później też będą fotografie i będę wszystko opowiadać do zestawu badania stanu powietrza.
Czyli mamy zestaw do badania stanu powietrza.
A jechała tak, do tester do oleju, do badania żywności, azotanów żywności. Ale mówię, o tym wszystkim opowiem na wykładzie, gdzie będą też i nasi uczniowie, bo nasi uczniowie też dopiero będą poznawać tą pracownię.
A tutaj?
Tutaj jest zestaw do badania mleka, mikroskop do obserwacji bakterii. No i szereg jeszcze różnych odczynników, które są schowane w szafie <laughs> ze względów troszkę bezpieczeństwa.
Aha. Aha. O, rzeczywiście dużo tych odczynników tutaj jest. Ja przepraszam bardzo, ale półtora nie wszystko zobaczyłam, więc też nie.
Także to wszystko będzie używane i znaczy nawet nie wszystko, bo nie da się w ciągu jednego dnia zrobić wszystkich doświadczeń, ale będziemy robić doświadczenia właśnie 23 maja z uczniami szkół podstawowych. Część oczywiście doświadczeń zrobimy, a pozostałe doświadczenia będziemy realizować, myślę, że w ramach innowacji pedagogicznej pewnie w przyszłym roku z uczniami naszej szkoły.
No i oczywiście zapraszamy <clears throat> uczniów szkół podstawowych, tak żeby mogli z naszą młodzieżą również się uczyć, a uczenie się przez uczenie innych to jest chyba najlepsza metoda uczenia się. Zatem myślę, że w tej pracowni to już nie będą na tyle nauczyciele, a nauczyciele tylko zorganizowali przestrzeń, albo aż zorganizowali przestrzeń. A teraz niech starsi koledzy, czyli uczniowie szkoły ponadpodstawowej, a są tutaj i słyszą, niech uczą młodszych kolegów, czyli uczniów szkół podstawowych, czyli uczniowie szkół ponadpodstawowych, niech uczą tych młodszych, którzy czy Poznają zdrowe zasady żywności, będą wiedzieli, jak zbadać, no i być może przyjdą też do naszej szkoły. Oczywiście bardzo, bardzo wszystkich uczniów szkół podstawowych zapraszam do naszej szkoły, właśnie do tego laboratorium, a zmierzamy do tego, żeby było więcej takich laboratoriów. No i myśląc o tej pracowni, no rzeczywiście troszeczkę ma inny wygląd niż dotychczasowe. Tak naprawdę to wszystko, co jest w tej pracowni, właśnie jest zakupione ze środków grantu, ze środków tego projektu, który zrealizowaliśmy. Tak, w ramach programu Działamy Wspólnie. Cieszę się, że takie programy w Polsce są. Cieszę się, że są tacy nauczyciele, którzy chcą pisać projekty, bo proszę Państwa, to nie jest tak, że pieniądze płyną same. Nie, my nie mamy, nie jest tak. Mimo że pan starosta tutaj jest, pan starosta, który pomagał mi w przejściu czy zmianie organu prowadzącego i przejściu i prowadzeniu tej szkoły przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi, to ja jednoznacznie podkreślam, że organ wspiera podmioty działające, więc jeżeli widzi, że my mamy efekty, to jeszcze nam doda, a jeżeli efektów byśmy nie mieli, to organ prowadzący ma taką zasadę, że wspierał nie będzie. Zatem dzięki temu, że są tacy nauczyciele pasjonaci, którzy realizują granty, realizują projekty, którzy zmieniają przestrzeń, to pozwala nam zmieniać edukację w powiecie lubaczowskim. A to też przenosi się na edukację, na sposób rozwoju zawodowego, na poszerzanie kompetencji kluczowych, zawodowych, aczkolwiek, proszę Państwa, my jesteśmy też szkołą, która kładzie ogromny nacisk na rozwój kompetencji społecznych, bo jak potwierdzają statystyki i badania zrealizowane przez pracodawców, a tutaj takowych mamy, niestety brakuje nam umiejętności pracy zespołowej, prawda? Przedstawiciele firmy to pewno potwierdzą. Nie mamy tej umiejętności, więc w naszej szkole pracownicy, właśnie pracownikom zatrudnianym w firmach brakuje tej umiejętności. Dlatego też w szkole nam się to świetnie udaje, właśnie uczenie młodzieży pracy zespołowej. Natomiast dotychczas nie mieliśmy przestrzeni edukacyjnej. No i dzięki temu, że udało nam się doprowadzić do tego, że szkoła jest w tej chwili szkołą ministerialną, możemy realizować takie przedsięwzięcia jak ta hala, o której wspominałam, czy warsztaty, ale dzięki współpracy z firmami, dzięki tym programom edukacyjnym, które są, zmieniamy każdy element przestrzeni, czyli pracownię. Więc to wyposażenie wszystko, ściany, okna, przesłonięcia, stoliki, szafy, wyposażenie, to wszystko powstało dzięki temu projektowi, dzięki temu programowi. Gdyby pani koordynator tutaj nie zadziałała, tego by nie było. Byłyby pewno ławki, takie jakie były kiedyś. Nie ukrywam, że było to wyposażenie na dużo niższym poziomie. Więc podejmujemy takie działania, żeby spełnić też oczekiwania uczniów, bo oni mówią, że oni chcą się uczyć w szkole spełniającej standardy europejskie. A ja powiem Państwu, że jak kiedyś przed paru laty jeździłam do szkół, na przykład do Francji, do Albi, to myślałam, kiedy u nas, w naszym powiecie będą takie szkoły.
I spełniło się moje marzenie. Bardzo często mówię o marzeniach. Dzisiaj idąc do Państwa i występując właśnie otwierając ten dzisiejszy dzień, pomyślałam sobie, spełnia się nasze, moje marzenie, że edukujemy na poziomie europejskim, że my nie mamy się czego powstydzić, że jeżeli przyjadą do nas Duńczycy, Francuzi, Niemcy, to my im pokażemy taką szkołę, takie pracownie. Oczywiście całej szkoły takie nie pokażę, bo każda pracownia tak nie wygląda, ale proszę Państwa, mamy pracownię, w której jest wirtualne laboratorium Embiriusz, więc można prowadzić również w taki sposób, <clears throat> można również w taki sposób edukować. Zatem cieszę się, że realizujemy to, co jest najważniejsze. To, co jest najistotniejsze dla uczniów, że mogą właśnie uczyć się poprzez doświadczenie. I dziękuję za zmienianie tej przestrzeni.
Ja dziękuję przede wszystkim panu Grzegorzowi Kokopowi, koordynatorowi właśnie tego projektu z firmy The Haze. Może pan
Ja się pokażę.
Ja...
Pan tutaj przyjdzie.
parę słów jeszcze właśnie.
Nie, spokojnie.
Zapraszam, zapraszam.
Nie, tutaj mi dobrze. Ja może dwa zdania. No, ja się też bardzo cieszę, że udało się zrealizować taki fajny program i taki projekt, prawda? Nasza firma od kilku lat prowadzi właśnie takie wsparcia, takie programy dla różnych szkół, dla różnych grup społecznych, promując właśnie dobre, prawidłowe żywienie i wspierając szkoły, przedszkola często i szkoły podstawowe i edukując małych naszych tutaj milusińskich w kierunku zdrowego i takiego optymalnego żywienia, prawda? Że my jako firma The Haze produkujemy paszę dla zwierząt, dla drobiu, dla innych gatunków, ale poprzez prawidłowe żywienie tych zwierząt uczymy i chcemy i wspierać żywienie prawidłowe ludzi, bo wszyscy coś jemy, prawda? Ale jemy często nie to, co powinniśmy. Przez takie projekty chcemy też pokazać tym młodym ludziom, jak wygląda prawidłowe, jak powinno wyglądać prawidłowe żywienie, jak powinny prawidłowo być zachowane pewne poziomy różnych składników typu, jak Marta wspomniałaś, jaka to jest do poziomu azotanów.
Azotanów w żywności.
No właśnie, no dzisiaj chyba największy problem mamy, prawda, z azotanami. Także no, fajnie, że nam się udało to zrobić. Jeszcze raz dziękuję, że mogliśmy w tym uczestniczyć. Przepraszam, nie jestem mówcą, ale tak tyle, co mogłem w stresie. Dziękuję bardzo.
Czyli jeszcze raz Państwu bardzo dziękuję i zapraszam do obejrzenia sali, a później oczywiście na
Na przerwę kawową i pyszne monoporcje wykonane przez naszych zdolnych uczniów.
sali niższej, tak? Czyli w sali obsługi konsumenta.
W sali niżej, sali obsługi konsumenta, tak. Także tutaj zostały.